Konzentrationslager Auschwitz, czy rzeczywiście pokornie, jak niewolnicy, spuścimy oczęta i będziemy udawać, że nic, nic się nie stało i jedyne, na co nas będzie stać, to się pomodlić? <laughs> Pan Bóg nie pochwala takiej postawy, proszę Państwa. Hańba wam, politycy, hańba wam. Byłem w Konzentrationslager Auschwitz dwa razy w życiu.
Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.
Szanowni Państwo, jest w Polsce taka miejscowość, nosi nazwę Oświęcim. W języku międzynarodowym, chociaż po niemiecku Auschwitz. Dwie literki z przodu, Konzentration Lager Auschwitz. Jest drugi obóz, Birkenau, Brzezinka. Ze strachem stwierdziłem niedawno, że Polacy nie rozróżniają, że to są dwa różne obozy. Brzezinka, sławna brama śmierci, rampa kolejowa, komory gazowe, piece, baraki i Konzentrationslager Auschwitz, ten właściwy, który został zrobiony na terenie byłych koszar austriackich. Niedaleko funkcjonowała międzynarodowa amerykańska firma I G Farben. Ale ten Konzentrationslager Auschwitz był obozem, gdzie głównie, proszę Państwa, mordowano Polaków. To do tego obozu dobrowolnie dostał się rotmistrz Pilecki i z tego obozu dokonał spektakularnej ucieczki. Marcin mi tu przypomniał, że przedtem była jeszcze bardziej spektakularna ucieczka Polaków. Przebrali się w mundury esesmańskie i odjechali samochodem. No iście hollywoodzka zagrywka. Ale Pilecki napisał raporty z Oświęcimia. Jest ta książka wstrząsająca. Zresztą taka dygresja. W grypsie z ubeckiego więzienia, bolszewickiego więzienia, napisał taki gryps, że Auschwitz to było sanatorium w porównaniu z tym, co tam się na Rakowieckiej działo z nim. Ale wracam do tematu. Teren, miasto Oświęcim, Polska. Obóz niemiecki zagłady, śmierci na terenie Polski. I oto koledzy Piotrek Korczarowski, Międlar, Rybak, zacni koledzy uświadamiają nam, że to już nie jest polski teren, że do tego obozu, gdzie przyjeżdżają tysiącami wycieczki żydowskie, Możemy to zrozumieć, chociaż przypominam, że w obozie koncentracyjnym Auschwitz ginęli głównie Polacy. To był obóz dla Polaków. I my Polacy w tym obozie, nie dość, że pawilon polski grozi śmiercią tym, którzy do tego pawilonu wchodzą, bo jest tak zdewastowany i opuszczony, Piotrek to udowodnił swoimi nagraniami, to jeszcze my Polacy nie możemy manifestować swojej polskości na terenie tego obozu. Państwo doskonale wiecie, że nie można na teren obozu Konzentrationslager Auschwitz, tam gdzie zginął Maksymilian Kolbe, gdzie zamordowano tylu znakomitych ludzi, nie można wejść z flagą biało-czerwoną. Dlaczego nie można wejść? A bo, proszę Państwa, ochrona tego obozu nie pozwala. I policja polska bierze udział również w tym, żeby Polacy nie mogli manifestować polskości na terenie tego obozu, bo jak głosi wieść gminna albo państwowa, ten obóz tracimy jako teren polski. Wieść głosi, która powoduje, że skóra mi się marszczy na plecach, że ten obóz będzie terenem należącym do państwa Izrael. Eksterytorialne terytorium Izraela. Jak reagować na ten rozbój w biały dzień? Jak reagować na ten rozbiór Polski? Doznajemy u siebie w kraju upokorzenia, grozi nam się prokuratorami. Przecież kolega Międlar, kolega Rybak mają zarzuty prokuratorskie za manifestację, którą Piotrek robił bodajże chyba w styczniu. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy u siebie? Dlaczego rządzący pozwalają na to łajdactwo? Na tę hańbę? Dlaczego? Dlatego, że mamy nadprezydenta, nadpremiera w osobie niejakiego Jojne Danielsa? I to on decyduje, co w Polsce można, a czego nie można? I my się na to godzimy? Nadadministrator Jojne Daniels. Ja nie mam wszystkich danych, bo one są tajne. Nie możemy się o tym dowiedzieć. Nikt nam tego nie powie. Politocy. Popatrz, marzysz o tym, żeby ci ktoś chuja w dupę wsadził? Cioto? A widzisz, a ja wolę cipki. <laughs> No.
Proszę Państwa. Tak, wytniemy oczywiście, ale nie mogę mu milczeć. Tak, proszę Państwa, dlaczego na to pozwalamy my? Bo nie wiemy, to proste. Dlaczego na to pozwalają politycy? Bo są kunktatorami, bo są małymi geszefciarzami, bo coś im obiecano. Bo obiecano im, że wejdą gdzieś, zaistnieją. Jakiś algorytm im obiecano, który im policzy korzystnie głosy. Obiecano im wizję w telewizjach państwowych. Łajdaki. Wy jesteście psy zaprzęgowe w rydwanach innych rządów. Pokryje was niepamięć i hańba, pisał wieszcz Wyspiański. Wy konusy. Naród się obudzi. Mój kolega, umysł sceptyczny i głęboki, mówi: bardzo dobrze, Wojtuś, niech się tak, niech ten wrzód taki urośnie, że jak pęknie, to tą ropą zbryzga nas wszystkich i wtedy dostaniemy białej gorączki. Wtedy wyjdziemy na ulicę. Tylko że na ulicy nie będziemy mieli przewagi, proszę Państwa. Nie wiem, jak się sytuacja Konzentrationslager Auschwitz potoczy. Czy rzeczywiście pokornie, jak niewolnicy, spuścimy oczęta i będziemy udawać, że nic się, nic się nie stało i jedyne, na co nas będzie stać, to się pomodlić? <laughs> Pan Bóg nie pochwala takiej postawy, proszę Państwa. Hańba wam, politycy, hańba wam. Byłem w Konzentrationslager Auschwitz dwa razy w życiu. Dwa razy w życiu widziałem inną liczbę ofiar. To też jest polityka. Naprzód jako chłopak widziałem cztery i pół miliona ofiar, a potem jako dorosły mężczyzna widziałem milion ofiar. Czyli, czyli trzy i pół miliona ożyło nagle. Polityka, kunktatorstwo, kombinowanie. Odsyłam do raportów Pileckiego, raporty z obozu. Odsyłam, wstrząsająca książka. Zobaczycie, kto był ofiarą, kto był katem, kto kogo pilnował, kto kogo oprawiał. Ja jeszcze yy, nie byłem w Auschwitz z flagą biało-czerwoną. Moja przekora, mój bunt nakazuje mi to zrobić. W sierpniu. W sierpniu. Ale cóż ja?
Gdzie są organizacje opozycyjne, narodowe? Dlaczego jeszcze nie odtrąbiły marszu na Oświęcim? Narodowego marszu na Oświęcim. Gdyby nas przyszło, tak jak Niemcy potrafią wychodzić na ulicę w Berlinie pod byle pozorem sto, dwieście, trzysta tysięcy. Gdyby nas przyszło pod Koncentracjon Lager dwieście tysięcy i każdy trzymałby w ręku biało-czerwoną flagę, to jak myślicie, ta policja by do nas strzelała? Czy może obca policja by do nas strzelała? A może firma ochroniarska by do nas strzelała? Gdybyśmy równym, miarowym krokiem z biało-czerwonymi flagami weszli na teren Koncentracjon Lager Auschwitz, przechodząc pod bramą Arbeit macht frei, krzycząc: tu jest Polska. Co by było? Ja nie namawiam do przemocy. Moja mowa nie jest mową nienawiści. Jeśli uważacie, że jest inaczej, piszcie komentarze. Kciukami to wyrażajcie. Jeśli jesteście po mojej stronie, po stronie Marcina, po stronie Piotrka Korczarowskiego, po stronie Jacka Międlara, po stronie Polski, dawajcie kciuki do góry. Na Facebook z tym, bo wiecie Państwo, naprawdę cała masa ludzi o tym nie wie. To się cichaczem, boczkiem, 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 dlatego że w mediach... Oj, jak ładnie! Tu przyleciał, przyleciał, podjechał kamrat rowerem i da, t, taką nalepkę nam dna, dał. Wiecie Państwo, w tej, w tej telewizji... Chodź, kamracie, z, z, pod obiektyw. Nie. A, rozumiem. Dobra. <laughs> Tu, w tej stacji się nie dowiecie o tym. No, w tej stacji się nie dowiecie. Jakie dobre. Oto jest samoobrona społeczna. Człowiek inwestuje własne pieniądze i po całym Bożym mieście uświadamia, co to znaczy. Janówek, Zegrze i tak dalej. Na rower. I t- bo rower, proszę Państwa, to jest znikający punkt w Warszawie, zwłaszcza w godzinach korków.
Najważniejsze, że nie ma tablicy rejestracyjnej.
Tak jest. Widziałem, jak policja w, godzi- policja w godzinie korków próbowała kogoś ścigać. Ciężko było. <laughs> A rowerem? A trochę dobra, bośmy o poważnej sprawie mówimy. Proszę Państwa, w tej telewizji. Tak, tak. <laughs> Nie dowiecie się o tym. Nie dowiecie się o tym. Dowiecie się o tym W, w telewizjach, w, w telewizjach się dowiecie yy, niezależnych. Ja wydrę, wyjdę z kadru, żeby, żeby kamratowi rękę uści-, uściskać, tak?
No dobra.
Tak.
Rozmawialiśmy ze dwa razy.
Czołem. Tak? Cześć. Masz mój telefon?
Yy, nie.
Zapisz.
Mam do Michnika w Szwecji telefon.
Kurde mole. <laughs> To, to mnie nie urządza.
I z Michnikiem, z tą kurwą rozmawiałem kiedyś tam.
<laughs>
I co? I co powiedział?
Ja, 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 nie, nie, nie.
A on już, a on, a on już, a on już, a on już, on już nie umie po polsku mówić?
E, no jidysz ma taki przekłamany. Znaczy, no to jest y, potomek, y, jego tata był y, szefem Komunistycznej Partii Zachodniej Ukrainy chyba, tak?
Mm. Tak, tak.
No.
Mama też.
No, nie no, brak słów w ogóle.
Razem, razem byli, razem byli.
Nie przeszkadzaj, ja tak czekałem.
Nie, nie, bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze, że to zrobiłeś. Jak masz na imię? Więc proszę Państwa, żebyście mieli systematykę. W Koncentracjonlager Auschwitz ginęli głównie Polacy, bo to był obóz dla Polaków. I nie wolno Polakom manifestować w tym obozie swojej polskości i nie wolno Polakom pochylać się nad pamięcią tych pomordowanych ludzi. Czy może być coś gorszego w kategoriach ludzkich?
Może być. Chcą przejąć to pod swoją kuratelę. Chcą zrobić enklawę izraelską.
Chyba już, chyba już przejęli. Chyba już przejęli, proszę Państwa. No cóż, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Tak.
Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, popatrz, Mosiu.
Czołem Wielkiej Polsce.
Niezależna Polska T V.
w w w kropka n p t v kropka p l.